Jo, cześć siemaneczko, ja jestem Elvisoo i witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale CraftMC. No i słuchajcie, moi drodzy, stało się to, co jest absolutnie najgorsze, a w ramach odwetu Elvisoo wpadł na naprawdę nikczemny pomysł, ale to wszystko w tym odcinku. Wbiłem sobie na Wojanowice i zauważyłem, że Zazaja w ramach zemsty za to, że próbuje przejąć część jej miasta, zrobiła dosłownie z mojego miasta ocean. Ja nie zabrałem beacona, gdy on zniknął, to jest chyba jakaś stara informacja, ale no spójrzcie normalnie. Ona miała na tyle czelność, żeby normalnie, może i nie w samym centrum Wojanowic, ale sam fakt, że w Wojanowicach zrobiła nam ocean z naszego miasta. No to jest po prostu taka bezczelność, to się jeszcze ciągnie, moi drodzy, aż po sam szczyt w ogóle, spójrzcie, ile tego jest, naprawdę. To jest w ogóle jakiś totalny hicior. Na całe szczęście CraftMC ma dobre serwery i to tam aż właśnie tutaj w ogóle nie laguje, ale no kurde, no aż się dziwię, bo tu jest tyle tej wody, że to sobie nie może, to jest po prostu takie przegięcie, że jak wbiłem na serwa, to zrobiłem jedną ważną rzecz. W tym miejscu Zazaja, moi drodzy, zbudowała mur i myślała sobie, okej, ten mur na pewno powstrzyma Elvisoo i on już nie będzie dalej się tutaj pochylał, aby przejmować jej część miasta, która nie jest częścią Wojanowic, ale ja ją próbuję przejąć, co nie? Ale moi drodzy, spokojnie, żeby było jasne, to mnie tutaj absolutnie nie powstrzymuje, ale to absolutnie w ogóle mi to nie powstrzymuje, ponieważ w tym miejscu, moi drodzy, już postawiłem swój mur. Mówiłem o tym od kilku dni dobrych, od kilku odcinków, ale w końcu, moi drodzy, udało mi się i normalnie poszerzyłem Wojanowice i zrobiłem je jeszcze większe niż były. To normalnie już właśnie jest do samego końca, moi drodzy, mur. Ja wam nawet pokażę, jak to wygląda od tej strony, bo naprawdę jest to solidne. Spójrzcie, że normalnie w tym miejscu już wszędzie jest mur i przyjąłem siłą jej tereny. No kurde, nawet ten wieżowiec przyjąłem, to nie było, moi drodzy, muru. Mur był o wiele, wiele dalej, ale uznałem sobie, no nie no, skoro ona sobie tak grubo poleciała ze mną i walnęła mi ocean w mieście, no to ja się nie będę patyczkował, okej? Nie będę, moi drodzy, więc jej sklep, jej wieżowiec, jej domek oraz również, moi drodzy, jej wieżowiec, który stoi w tym miejscu, przyjąłem normalnie do Wojanowic. To jest teraz część naszego miasta. No a mur, który postawiła, no sorry, no ale no nie oszukujmy się, zaraz po prostu skończy swój żywot i nie będzie istniał, więc mam nadzieję, że jej mur już tutaj po prostu po raz drugi nie powstanie. No i to już będzie jego ostatni czas, no bo spójrzcie, jak to się w ogóle już szybko jara w ogóle. Ej, co jest, widzowie? Ale to szybko idzie, więc sorry Zazaja, ale za ten ocean uznałem, że wiesz co, nie będę jakoś tutaj bardzo pokojowo, tylko będę faktycznie eskalował, bo naprawdę ja wiele przeżyję, ale nie jak robisz mi ocean z mojego miasta. No to po prostu to już musi być jakaś eskalacja, no sorry widzowie, ale no tak to wygląda. Też w ogóle wiecie co, jak się mur spali, też bym chciał dopilnować, żeby to właśnie też nie podpaliło nic wokół, no bo byłaby lipa, gdyby na przykład to podpaliło jakiś budynek obok, więc bądźmy czujni, aż się spali i poczekajmy sobie do końca. A przy okazji sobie kupmy jakieś jedzonko jeszcze, żeby to miał w ogóle co jeść. To chyba było, czekajcie, jedzonko było W tym miejscu było jedzonko, spoko. Kupmy sobie, uznajmy, że stack tych bewsztyków, niech będzie 3200 aż, ej, to jest kupa kasy, moi drodzy, żeby nie było. No i cóż, w tym miejscu właśnie, moi drodzy, pierwotnie stał mur, spójrzcie, że on sobie biegł właśnie tą linią i sobie właśnie tam biegł do końca, ale tu się kończył właśnie, bo to już były budynki ze zdai, co nie? A w tym momencie, moi drodzy, mur się przesunął hem daleko, w ogóle, ile to jest bloków? Czekajcie, ja sobie to jakoś może policzymy, o ile bloków <clears throat> nam nasze miasto się powiększyło. Ej, to już to będzie gruby konflikt, okej? Dobra, czekajcie, w tym miejscu stał normalnie mur. To jest kratka 45, okej? Więc jak sobie polecimy, moi drodzy, aż tutaj do końca, do końca, to z 45 nagle nam się robi, moi drodzy, właściwie 80 któraś, więc to takie, myślę, że w miejscach mocnych 40 bloków mamy miasto dłuższe, okej? Ej, naprawdę to mega grubo. W ogóle wow! Jak ten mur się już cały tutaj dopala właściwie, ej, spójrzcie, że już tutaj z jej pomysłu <clears throat> na granicę, no nie zostało wiele, bym to ujął, no serio, moi drodzy, z tego nie zostało wiele. Gdyby była sprytniejsza, to by zrobiła mur, który nie byłby z drewna, okej? Jakby co ja chcę, moi drodzy, ale ten mur już tutaj stoi po raz trzeci i kończy tak samo jak wcześniej, jakby naprawdę. On już był spalony chyba z 2 razy. <laughs> Przepraszam bardzo, ale to nie jest najlepszy pomysł, dobra? Okej, no i wiecie, tam mur właśnie tutaj w tym miejscu, jak tego muru nie ma, no to spójrzcie, że Wojanowice naprawdę się nam powiększyły, kurde, naprawdę. One już są o wiele większe, ale w ogóle XD, że naprawdę ona postanowiła nam zrobić ocean w mieście. Nawet teraz nie mam pojęcia, moi drodzy, jak ja mam zrobić, żeby to naprawić, jakby czy ja teraz muszę tutaj serio kratka po kratce tą wodę zatykać, czy jak? Nie mam zielonego pojęcia. Ale no spójrzcie, to jest dosłownie większa połać wody niż wieżowiec. No kurde. Ej, ej, spójrzcie, jakie to jest olbrzymie, naprawdę. Aż się zdążyłem tu już utopić prawie, moi drodzy, naprawdę. Co ja mam teraz z tym zrobić? Czy ja kupię sobie teraz gąbki, które są w ogóle turbo drogie i są mega expensive, to czy ja sobie tym w ogóle poradzę z tym, czy nie? Czy tak średnio? No niby tak, moi drodzy, ale też spójrzcie, ile tych gąbek tu musimy poświęcić, bo ta woda i tak nie jakby się nie dotyka, jakby spójrzcie, że ja tylko tutaj tak hamuję w rogach, ale ona dalej jest na środku, więc żeby to naprawić, skoro ja wydałem na 10 gąbek, moi drodzy, 23 tysiące, to ile ja bym musiał kupić gąbek, żeby to wszystko naprawić? No chyba jakieś chociażby 200 koła, no kurde, no widzowie, no to jest po prostu takie dla nas niszczące finansowo, że no się po prostu na to jakoś bardzo nie opłaca, wiecie, naprawdę, to jest takie kosztowne, że kurde już się boję, okej? <clears throat> Jakby chociaż dzięki temu to już spójrzcie, że tej wody będzie trochę mniej do góry, ale całokształt się już jakby nie uformował jeszcze, więc naprawdę, żeby sobie z tym poradzić. Wow! Bym umarł w ogóle jeszcze, no jeszcze straciłem totem, moi drodzy, no kurde, jakiś żart po prostu. No jakiś hicior po prostu, widzowie, no nie. Ej, naprawdę, to jest takie dla nas już po prostu kosztowne, że no mnie to coraz bardziej boli, okej?
Ej, wait, chyba że... Bo mnie się wydaje, że gąbki można było w piecyku suszyć, co nie? Z tego, co mi się wydawało, więc to jest jeszcze jakieś wyjście, bo tu już trochę gąbek postawiono, co nie? Więc jakbym sobie je jakoś może właśnie zebrał, to możemy sobie jakoś wysuszyć i tam użyć, więc styl, moi drodzy, coś sobie to wymyślę, żeby sobie z tym poradzić, więc chyba jakoś to nie będzie mega tragicznie, więc sobie jakoś z tym poradzimy, ale no kurde, no sam fakt, że ile to nas już kosztowało i będzie kosztowało, to jest serio mocne, więc moi drodzy, właśnie w tym momencie ten mur obejmuje także wieżowiec Zozai, który jest teraz stały na naszym terenie, oraz jej chatę, więc naprawdę, że musimy też te sobie budynki tak lekko, bym powiedział, że dostosować do wymiarów, bo naprawdę to jest właśnie lekko poziom niżej, ale spokojnie, ja sobie je tak lekko przebuduję, żeby one były idealnie <clears throat> pod nasze miasto. Że w ogóle mam też taki lekki, bym powiedział, że katarek, więc I'm sorry, widzowie, I'm sorry. No więc taka budowla w naszych granicach, to powiedziałbym tak szczerze, moi drodzy, że nam dodaje do prestiżu, no tak chociażby jakieś 200 punktów, to jest serio mega mocny wieżowiec, a tym bardziej, że jeszcze naszym teraz terenem jest ten dom, moi drodzy, ten sklep oraz ten wieżowiec, który może nie jest jakiś największy, ale jest z mega fancy materiałów, okej? On jest po prostu fancy, temu się nie da ukryć w ogóle, co tam jest do góry, aż sobie na chwilę włączę flya, bo nie wiem, co tu jest do góry, widzowie, co to ma być niby, przepraszam bardzo. Nie wiem, ale to jest jakiś cement, to jest jakaś pułapka na nas, moi drodzy. Nie mam pojęcia, ale musimy chyba być trochę bardziej czujni, więc moi drodzy, w końcu po tych kilku odcinkach udało mi się ten mur powiększyć o nasze nowe tereny i oficjalnie Wojanowice są, moi drodzy, większe, ale nie mam pojęcia, co się skończy, ponieważ według mnie to będzie skutkowało pełnoskalową wojną z Zozają, która będzie walczyła o swoje i będzie dalej się powiększały jej oceany, więc nie wiem, co z tego będzie, moi drodzy, dalej, ale po prostu powiem teraz tyle. Bądźcie na bieżąco i subujcie kanał z dzwonkiem. No i mordo, też właśnie wbijaj na CraftMC i graj wspólnie z nami i zobaczymy, co będzie na kolejnym odcinku, ale już się boję, bo naprawdę z tego, moi drodzy, nie ma nic dobrego, bo tylko nasze miasto dzięki temu niszczeje, więc moi drodzy, właśnie was film bardzo dziękuję. Ja byłem Elvisoo, więc siemanuwa, Eluwa oraz największe, przeogromne, najpotężniejsze. Yo!